No, witam serdecznie. Można powiedzieć, że oficjalnie w części pierwszej, a tematem tej części pierwszej, a może i będzie część druga, no na razie nie wiem, jak to rozbudować, ale dostałem też tam w, komentu-, w komentarzu e, taką, e, takie pytanie, ta, pytanie, czy, czy taką po prostu e, informację może tak, że po prostu o tych dyskach, że nie za bardzo dużo, nie za bardzo szczegółowo opowiedziałem o w ogóle łatwości czy trudności trzymania paletek. Dlatego postanowiłem temat rozbudować dla po prostu chętnych, którzy chcieliby paletki trzymać. Może i trzymać, może i hodować, kto tam chce, po prostu akurat może być tak, że się dobierze para i, i wiecie, i coś z tego będzie. Nie mówię, że nie. Także zaczynamy konkrety. A konkretnie powiem Wam tak. Według mnie paletki jest łatwo utrzymać w zdrowiu i, i tak dalej, a równocześnie i ciężko też. Powiem Wam, że ciężkie mogą być też początki. A dlaczego, to Wam powiem. Bo każdy zbiornik jest inny. Każda paletka, każde ryby od różnych hodowców są inne. Ja mam właśnie akurat teraz w tym czasie takie właśnie doświadczenie. Te paletki, które tu widzicie w tym zbiorniku, akurat ja przywiozłem takie sztuki troszkę większe, w granicach siedmiu centymetrów. I polecam Wam, jeśli będziecie kupować paletki, nie kupujcie paletek w sklepach zoologicznych, bo ten sprzedawca Wam nie powie prawdy, z jakich źródeł są, z importu, czy skąd to jest ta paletka, czy z jakiegoś tam, od jakiegoś hodowcy lokalnego, czy coś w tym stylu. Ku-, poszukajcie sobie, jest mnóstwo hodowców, na O L X-ie się ogłasza, y, lokalnych, gdzie ludzie hodują w domach, można pojechać, można, y, zobaczyć, w jakich zbiornikach są, jaką wodę mają, czy czystą, czy jakąś mętną, jakiej ko-, w kondycji są i w ogóle, i w ogóle.
Także na początku polecam Wam rozejrzeć się do jakiegoś lokalnego hodowców, a naprawdę jest ich dużo, bo nawet tutaj u mnie w Piekarach znalazłem hodowcy młodego człowieka, znaczy młodego, no takiego, wiecie, i w, niedaleko w Radzionkowie, i w Katowicach, i w Gliwicach, i w Mikołowie. No jest do pięćdziesięciu kilometrów znajdziecie tylu hodowców, że głowa boli, którzy chcą po prostu sprzedać różne, różne paletki. Także zachęcam do sprawdzenia od takich hodowców. Ja miałem tutaj te cztery paletki, które przywiozłem, około siedem centymetrów i polecam kupować takie właśnie większe sztuki w granicach siedemdziesięciu osiemdziesięciu złotych. O, można już kupić takie sztuki po siedem centymetrów. Akurat te na przykład leopardy, nie? Chyba że ktoś chce, wiecie, jakieś red turkusy, Bóg wie co, no to no cenowo może różnie one tam wychodzą. Tu akurat na moim przykładzie, akurat na przykładzie tego akwarium, bo tak jak zaznaczam, każde jest inne. Tu było bardzo łatwo. Przywiozłem dosłownie dwie, trzy godzinki, paletki jadły, yy, pływały między tymi skalarami, między tymi rybami, nie chowały się w ogóle. No coś pięknego, no idealne ryby, można powiedzieć, żadnych chorób, żadnego oznak, oznak jakiejś apatii czy coś w tym stylu. Na przykładzie oczywiście tego zbiornika powtarzam. Bo jak wiecie, mam problem na przykład z tymi paletkami, które kupiłem do kostki. No jest problem. Są mniejsze rybki, bardziej płochliwe i teraz nie wiemy, czy coś im dolega, czy mają może jakiegoś wiciowca, czy mają jeszcze jakieś coś innego. I wiecie, światło musi być delikatnie przygaszone, żeby one, bo one widocznie były w tych akwariach w takim, wiecie, ledwo światło było i no jest teraz problem, tak, bo nie wiemy, co, co, co tym paletkom dolega, nie? Znowu by trzeba było, nie wiem, jakiś mikroskop, jakieś odchody, badać to wszystko i tak dalej, i tak dalej. A w to powiem Wam, że nie zamierzam się bawić. Ale dobra, skupmy się na razie może na tym zbiorniku, tym dużym, z tymi dużymi paletami. Zobaczcie sobie, ja je mam gdzieś około czterech pięć miesięcy.
Palety rosną niesamowicie, palety rosną bardzo szybko, jeśli są karmione dobrymi pokarmami. Ja y, stosuję tak, mam też sprawdzony sklep z takimi y, pokarmami jak kryl mrożony, jak serce indycze, jak serce wołowe z szpinakiem, jak serce wołowe z, z czosnkiem. Y, Sam też robiłem sobie, ścierałem serce, mieszałem z czosnkiem i tak dalej, granulowanym. Yy, dawałem yy, szpinak i tak dalej, też robiłem, owszem, teraz nie miałem ostatnio czasu, yy, to po prostu kupiłem takie półkilowe takie tablice. Yy, I jak dobrze jedzą, a jedzą właśnie taki pokarm yy, mięsny, co dwa, co trzy dni dostałem takiego pokarmu. Dostałem mnóstwo z różnych pokarmów suchych, od y, Tropicala Pro Defense, od y, Tropicala z tej linii Ameryka, Afryka i tak dalej, od y, jakichś niemieckich pokarmów typu do Altumów, od y, różnych takich, no mam tego raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem rodzajów pokarmów do paletek. Y, płatki z Tropicala, trochę ta taka lepsza linia, witaminowe, także dieta jest urozmaicona bardzo dużo i na przykładzie tego akurat zbiornika, bo, bo powtarzam, cały czas będę w tym filmie powtarzał, każdy zbiornik będzie inny, każda paletka może być inna, przywieziona od jakiegoś hodowcy. Może Wam się trafić coś takiego, jak ja trafiłem akurat na te osiem małych sztuk, yy, że są po prostu jakieś problemy, nie? Że się chowają, że coś, nie wiem, może to zależy od wielkości paletki. Może po prostu mniejszy, mniejsza paletka może ma takie, takie napady, że się po prostu boi, nie? Nowego miejsca. Ona była trzymana w grupie, przypuszczam, trzydzieści, czterdzieści, może nawet i sto sztuk w jakimś akwarium, nie? No to wiecie, ona się w takim akwarium, gdzie, gdzie jest mnóstwo tych paletek, to ona się całkowicie inaczej czuje niż, niż w takim akwariumku, gdzie, gdzie jest ich tylko osiem. No i tu zauważyłem, że się te małe tam też przeganiają i tak dalej, ale jedzą. Jedzą, wyszukują z dna tego jedzenia, szukają, no bo już minęły ponad dwa tygodnie, no to by padły, co nie? Do tego czasu, gdyby nic nie jadły. Ale coś tam jedzą, może nie tak jak tu, bo tu to jest totalny szał tego pożerania. I powiem Wam dzisiaj na przykład, e, zrobiłem e, kryla, odmroziłem serce wołowe ze szpinakiem.
I serce indycze. Zrobiłem, odmroziłem po kawałeczku do kubka i zalałem protasolem z Zooleka na wiciowce, czy tam na nicienie, czy tam coś w tym stylu. Ogólnie odrobaczenie. Zalałem to tym preparatem, powiem Wam. Yy, oglądałem wcześniej film yy, Swebo trzysta trzydzieści trzy, jak pokazywał te jego skalary, które nie chciały po prostu tego moczonego pokarmu w tym protasolu jeść. I powiem Wam, że się zdziwiłem, bo też byłem przekonany, że one tego nie ruszą. I się zdziwiłem, jak one się na to rzuciły, nie? Jak zobaczyły kryla w wodzie, a to nie kawałeczki kryla, tylko cały taki kryl, no to kurde, altumy to łykały bez najmniejszego problemu, nie? Palety jak zobaczyły, trochę tam gdzieś wypluły, ale później się przekonały dalej, bo wiecie, yy, trzeba się pojeść, nie? Smak może trochę kijowy, no ale i zjadły wszystko. Zjadły dosłownie wszystko. Nie było żadnego problemu z jedzeniem tego namoczonego pokarmu w tym protasolu, nie? Także myślę, że odrobaczenie mm, takie wewnętrzne y, zakończyło się sukcesem. Przynajmniej tak, tak sądzę. Także ogólnie co? Ja karmię tak, tak jak powiedziałem, sercami wołowymi ze szpinakiem, z czosnkiem, sercami indyczymi, yy, krylem, yy, siedmioma rodzajami suchych pokarmów yy, z różnych firm, od tych niemieckich takich, w tych zielonych opakowaniach. No sami możecie sobie dobrać w zoologicznym sklepie yy, typowo do paletek jakieś, jakieś pokarmy witaminowe z jakimś czosnkiem, z jakimś, no różne są, nie? Tego jest od groma. Także nie będziecie mieć najmniejszych problemów z wyborem tych pokarmów. Temperatura wody dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem i pół. Była wcześniej trochę niższa, bo była dwadzieścia sześć i pół. Podniosłem na dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem trzy, tak. Nie mam najmniejszego problemu w tym dużym zbiorniku z tymi rybami. Ani z altumami, ani z jakąkolwiek inną rybą. Jedzą wszystkie, rzucają się tak na pokarmy, że to jest no szok. Skalary altumy wy-, wytłukły wszystkie neonki. Została jedna neonka, która jest chyba najmądrzejsza i najsprytniejsza z tych wszystkich, co tu były. I siedzi tam w krzakach. Widzę ją tam z prawej strony, gdzieś tam przemyka. Yy, bystrzyki, te, które tam tak pod powierzchnią pływają, no niestety, ale raz, dwa, trzy, cztery, może ich jest sześć, było jedenaście. No niestety, ale widzę czas-, często jak si-, siedzę, a siedzę tu długo, altumy atakują i tego bystrzyka, nie? Naprawdę te skalary jak rozdziawią, za przeproszeniem, japę, to, to wejdzie im ten bystrzyk bez problemów, nie? No, widzicie, o, no i troszkę bliżej bystrzyk podpłynął, już altum się sadzi na niego, nie?
No, także no, te byszczyki muszą na siebie uważać, no niestety. Prawa natury są jednak takie, że no, trzeba się wystrzegać, nie? Większych i ryb czy coś w tym stylu. Także no nie mam, ostatnio nie mam jakichś tutaj problemów żadnych, wszystko je, wszystko jest odrobaczone w sumie po dzisiejszym dniu protasolem, zjadły ten pokarm z tym protasolem namoczonym, także myślę, że jak mają coś, to, to, to wydalą i tak dalej. Raz na jakiś czas po prostu tam, raz na pół roku zrobi się im takie, takie pokarm moczony w tym protasolu i, i, i gitara, nie? I będzie ok. Także mówię, yy, informacji mogę udzielić dużo, no zależy co kto pyta, no temperaturę powiedziałem, jedzenie powiedziałem i tak jak mówię, no trzeba po prostu sprawdzić hodowców, którzy tam są yy, u siebie lokalnych, trzeba pojechać, trzeba popatrzeć na te ryby. <clears throat> Taki sam hodowca, jeśli będzie w miarę uczciwy, to sam wam powie, że lepiej wziąć sztukę trochę większą, nie? Niż taką małą, wiecie, cztery i pół, pięciocentymetrową. Bo jak ja zauważyłem po sobie, po prostu z takimi małymi sztukami jest więcej problemów niż, niż z tymi większymi, nie? Te większe już takie bardziej śmiałe. Może dlatego, że tu były skalary, może, może coś w tym stylu, ale choć wątpię, bo ludzie kupują i trzymią same paletki, także yy, wiecie, no. Chyba że po prostu jak sobie zakładacie jakiś akwarium, chcecie takie paletki, no to może naj, naj, najpierw dajcie po prostu sobie tylko jakiś piasek czy żwirek drobny na, na dno, gdzieś z tyłu tylko parę roślinek i, i nie wkładajcie na razie jakichś korzeni tego i wpuśćcie takie ryby, zobaczycie, jak one będą się zachowywać, nie? No, z, jeszcze z moich doświadczeń wiem, że po prostu ryby takie jak paletki yy, wcale nie jest powiedziane, że mają, ma być puste akwarium, puste szkło, yy, piasek na dnie, jeden korzonek gdzieś tam na dnie i nic więcej, bo te, te, te ryby naprawdę po moich obserwacjach lubią po prostu te korzenie, lubią tam wpływać pod te korzenie, lubią sobie tam stać u góry pod tymi liśćmi lotosu i, i ja to zauważyłem, że one po prostu to lubią. Lubią gdzieś tam się wciskać między te korzenie, sobie tam siedzieć, a tym bardziej na noc. Na noc zauważyłem, że właśnie wszystkie, oprócz tutaj paru skalarów, lubią tam wchodzić pod ten korzeń i tam sobie śpią, nie? To po prostu ryba naturalnie szuka takiego schronienia do snu, nie? No bo wiecie, no ona nie wie, że ona jest mm, Że to jest jakiś taki akwarium, że ona gdzieś jest w jakim akwariumie. Ona myśli, że to jest jakiś kawałek natury. Mnie uważa jako, nie wiem, może rybę, że ja sobie tutaj gdzieś chodzę i daję im jeść i mówi, <laughs> może sobie pomyśli, nie wiem, czy myśli, że, że to jest jakiś, nie wiem, yy, tatuś, który daje papu albo coś w tym stylu, nie? Tak śmieję się, wiecie, teraz taka gadka luźna, nie? Ale tak jak mówię, no i słyszałem też i od hodowców różnych, od ludzi, którzy trzymają paletki, że po prostu ta ryba lubi, lubi zarośnięte zbiorniki, lubi gdzieś tam wpływać pod korzenie. Także ja po prostu lubię takie akwaria. No mnie się tu akurat udało z tym akwariumem, że jest to typowo taki towarzyski akwarium, gdzie mam każdy rodzaj praktycznie ryby, od ryby, które lubią przemykać gdzieś tam zaraz pod taflą, po żyworódki, po mnóstwo ryb dennych, glonojadów, zbrojników, kurde, bocji, wspaniałych bocji siatkowanych, na przykład barwniaków czerwonobrzuchych. Także no wiecie, no, no tu jest naprawdę miks totalny i, i gubiki nawet widzicie, i, i, i kakadu. Także co chcecie, to tu jest w tym akwarium, no. Oprócz krewetek, bo krewetki by tu nie przeżyły na pewno. Zostałyby po prostu zjedzone. Także tak to wygląda teraz tutaj w tym akwarium. I powiem Wam, że ja zachęcam ludzi, naprawdę próbujcie, spróbujcie sobie. Jeśli macie już zbiornik założony w podobnym stylu, tak jak ja tutaj, macie tam na przykład jakieś skalarki czy coś, to powiem Wam w ten sposób. Nie macie się co obawiać o wpuszczenie tam czterech paletek. Zobaczcie, wcale nie musi być ich tutaj sześć, ani siedem, ani osiem. Są cztery i widzę po nich, że po prostu dobrze się czują. One lubią też towarzystwo innych ryb. Nie biją się z tymi skalarami. Owszem, przepychanki jakieś delikatne są, ale to są tylko takie, wiecie, takie delikatne, tam ten skalar gdzieś, jak ona się obróci, gdzieś on tam chce troszkę dziabnąć, ona się od razu obróci i, i od razu yy, go te, tak samo odgania, nie? Także nie ma według mnie problemu trzymania razem tych ryb. No.
Takie jest moje zdanie. Śmiało mogą być ze skalarami, z różnymi rybami. Przykładem jest ten zbiornik tutaj. Nic takiego się nie dzieje strasznego. Także nie dopuszczam już oczywiście tutaj żadnych ryb, nie wpuszczam, nie, nie dokupuję do tego zbiornika. No, jedynie co, no to yy, wynikły problemy z tymi młodszymi paletkami, które dałem do kostki. No ale to albo po prostu były na coś chore, czy są, czy może miały jakiegoś pasożyta, albo po prostu są po prostu młodziutkie i, i, i one tak mają, póki nie, nie urosną chwilę. Możliwe, że ta aklimatyzacja im zajmuje miesiąc czy dwa nawet, nie? No to także to się dopiero przekonamy, ale tutaj na przykładzie tego zbiornika yy, naprawdę polecam poszukać hodowców lokalnie gdzieś blisko, pojechać, popatrzeć, jakie paletki są, yy, w jakich zbiornikach trzymane i tak dalej. Po rozmowie z takim hodowcą sami możecie wywnioskować, czy jest to w miarę uczciwy człowiek, czy nie, czy tylko chce, wiecie, opchnąć, bo, bo ma młode. No to już musicie to sami wyczuć, jak się to mówi, nie? No i tak jak mówię, no nie przepłacajcie oczywiście. Leopardy ja dałem za takie sześć siedem centymetrów, dałem siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt złotych za takiego leoparda, chyba osiemdziesiąt, tak mi się coś wydaje. Za te małe tutaj dałem y, po siedemdziesiąt. Także no możliwe, że trochę przepłaciłem. Też mi polecał właśnie gościu, żeby nie brać takich za trzydzieści złotych, bo są za trzydzieści mają do sprzedania, ale to są naprawdę maluchy. <clears throat> Ja bym nie był za tym, żeby po prostu takich maluchów brać. A w późniejszych po prostu czasie Wam przedstawię, jak sytuacja wygląda z tymi małymi paletkami, czy w końcu będą pływać normalnie, normalnie się zachowywać, czy, czy będą się tam gdzieś chować jeszcze, nie? No, filmik i tak już mi się wydaje trochę długi, ale, ale rozmowy na, na temat paletek jest dużo. Także przykład tych, tego zbiornika akurat, który patrzycie, jest w miarę taki pozytywny, mogę powiedzieć prawie w stu procentach, że, że tutaj nie było żadnych problemów z aklimatyzacją i tak dalej, z jakimiś chorobami. Ale oczywiście, tak mówię cały czas, powtarzam, każdy zbiornik jest inny.
P H tutaj tego akwariumu to jest w granicach sześć jeden, sześć dwa. Takie mam P H, ale to też zależy od hodowcy, na jakim, na jakiej wodzie, w jakie P H trzymie hodowca. Jeśli nie macie systemu R O, można to śmiało z-, zbić, wkładając sobie do filtrów torf granulowany, czy, czy jakiś nawet zwykły torf kwaśny w pończochy i można, y, zakupić sobie, czy nazbierać szyszek olchy. Można to zakwasić, można tą wodę zmiękczyć właśnie naturalnymi sposobami, czyli torfem, szyszkami olchy i tak dalej. I na sto procent Wam te P H zejdzie przynajmniej do sześć i pół. A teraz te hod-, hodowcy trzymią przeważnie cały czas w takiej, y, w takim P H. Także to, y, ja tu mam sześć jeden, sześć dwa teraz, nie? Także śmiało, śmiało możecie trzymać, nie ma problemu. I nie musicie wcale mieć wody R O. Ja stosuję owszem przez filtry, bo ja mam dużo rdzy, ale tak to już R O nie zbieram, tylko zbieram po prostu z, przez pięć filtrów przefiltrowanych, żebym po prostu nie miał, y, rdzy we wodzie, nie? I to jest wszystko. I oczywiście żywica jonowymienna, zmiękczająca i, i to jest cała filozofia, y, podmianki. Podmiankę robię raz w tygodniu. Robię duże podmianki, bo robię podmianki pięćdziesięcioprocentowe. Y, także ja takie podmianki stosuję, no bo jednak jest bardzo dużo ryb. Nie chcę, żeby się tam gromadziły jakieś związki azotowe w tej wodzie, dlatego robię co tydzień pięćdziesiąt procent podmieniam, y, tej wody, nie? czterdzieści, no tak czterdzieści, nawet czasami czterdzieści, nie? Procent. No, będzie bliżej czterdziestu niż pięćdziesięciu. No. Także tak jak ja tutaj po prostu robię. Jeśli czegoś nie dopowiedziałem, jeśli coś jeszcze ktoś komuś wpadło coś na myśl, jakiś, jakiś taki, jakieś pytanie, to albo proszę napisać pod, pod filmem, to ja nagram po prostu, dogram. Jeśli będą jakieś pytania, dogram część następną i rozwiniemy temat jeszcze dalej, nie? Także to by było może na tyle w tym filmie, bo już jest dość długi i po prostu zapraszam do pytań. Pytajcie o co chcecie w komentarzach. Pozbieram to wszystko do kupy, jeśli ktoś będzie ciekawy, i po prostu dogram jeszcze coś, jakąś następną część, tak? No. Dobra, a tymczasem co? Żegnam się z wami. Miłego wieczoru i do następnego razu. Hej!